No dobrze, słuchajcie, już się tego dalej nie da odwlekać. Wszyscy bardzo czekamy na tę informację najważniejszą dzisiaj, czyli to już jest ten czas na nagrodę główną. Zapraszam ponownie na scenę panią Joannę Wardzińską, przewodniczącą Rady Konkursu, i panią Julię Koczanowicz-Chądzyńską, prezeskę FISE, o podanie najbardziej tej właśnie wyczekiwanej informacji, bo tutaj, proszę państwa, oprócz prestiżu, podziwu i wielkich oklasków to będzie również 15 tysięcy złotych i tytuł Przedsiębiorstwa Społecznego 2024 roku. Słuchamy.
Nagrodę główną i tytuł Przedsiębiorstwa Społecznego Roku 2024 Rada Konkursu przyznaje w tym roku przedsiębiorstwu społecznemu, które nie tylko przynosi dumę ekonomii społecznej, ale także całemu sektorowi społecznemu. Od wielu, wielu lat świadczy specjalistyczne i wysokiej jakości usługi. To organizacja Marka. To są pionierzy usług, które świadczą, inspirują innowacjami i realnie zmieniają rzeczywistość oraz skutecznie walczą o zmiany w prawie.
Nagrodę główną przyznajemy przedsiębiorstwu, które od 1990 roku działa na rzecz osób ze spektrum autyzmu i ich rodzin. Swoją działalnością Dajcie szansę!
Ej, jeszcze nie było nazwy, halo!
Swoją działalnością przyczynia się do poprawy jakości życia tych osób, wspierając ich rozwój i integrację społeczną. Dzięki profesjonalizmowi i oddaniu zespołu organizacja ta prowadzi wiele innowacyjnych projektów, w tym diagnozę, terapię, wsparcie edukacyjne, które są pionierskie na skalę Polski. Ich praca, wyniki ekonomiczne i efekt społeczny zasługują na wielki szacunek i uznanie i na tę nagrodę.
Szanowni Państwo, laureatem Nagrody Głównej i zdobywcą tytułu Przedsiębiorstwa Społecznego Roku 2024
Szanowni Państwo, laureatem Nagrody Głównej i zdobywcą tytułu Przedsiębiorstwa Społecznego Roku jest Fundacja Synapsis!
Wielkie brawa, zapraszamy.
Proszę Państwa, scenariusz tego nie przewidywał, ale myślę, że bardzo prosimy Państwa o kilka słów. Myślę, że chętnie wszyscy Państwa usłyszymy.
Przepraszam, ja krótko, tym bardziej, że dziś specjalnie na tę uroczystość wyszedłem ze szpitala, więc sił dużo nie mam, dlatego tylko wspomnę, że listy rekomendacyjne dla naszej fundacji w 1989 roku podpisali Jacek Kuroń i Henryk Wujec. Wtedy, kiedy powstawała, wtedy, kiedy ją powoływaliśmy i mieliśmy przed sobą wtedy jeszcze słowo ekonomia społeczna było czymś mało określonym. Wtedy to wszystko jeszcze było w powijakach, ale łączył nas z tymi ludźmi i z innymi. Rekomendowali nas również Tadeusz Mazowiecki, Andrzej Wielowiejski. Łączyły nas wspólne korzenie poprzedniej pracy. Dziękujemy.
Bardzo dziękujemy. Prosimy, zostańcie z nami.